Witajcie! Z tej strony kanthall, indie po polsku. Dzisiaj chciałbym wam przedstawić The Loot Castle. Jest to gra strategiczna od Steven'a Collinga. Mamy tutaj bardzo ciekawą mechanikę, która trochę przypomina mi produkcję Tower Defense. W grze dodatkowo jest bardzo ciężki klimat, który jest stworzony poprzez zastosowanie specyficznego rodzaju grafiki. Zacznijmy sobie nową grę, żebyście mogli zobaczyć, co tutaj się dzieje. Ekran gry podzielony jest na sześć obszarów. I tak oto mamy las, baraki, kuchnię, laboratorium, ołtarz oraz salę tronową. Moim zadaniem jest bronić króla, który ma tutaj swój tron. Moi drodzy, w grze mamy bardzo ciekawą mechanikę, o której już wcześniej wspomniałem, a mianowicie musimy sobie dobierać skille odpowiednio do miejsca, w którym się znajdujemy. I tak oto mamy tutaj pięć drzewek. Do baraków, do kuchni, do laboratorium, do ołtarza oraz do sali tronowej. Naszym zadaniem jest dobierać tak zręcznie te skille, aby jak najdłużej sobie przetrwać. Widziałem właśnie w High Score, że najlepszy wynik to jest dziewięćdziesiąta piąta fala. Niestety jest jedna smutna rzecz, ponieważ przy każdej fali będę zmuszony, by wybrać bonus dla moich przeciwników, dla tych rycerzy, którzy będą chcieli walczyć z moimi szkieletami. Zacznijmy rozgrywkę. Zacznę sobie od takiej początkowej fali, czyli tej pierwszej, która będzie po prostu toczyć się w rozgrywce razy jeden. Mogę sobie oczywiście to tempo przyspieszyć, ale w tym momencie najlepiej będzie, jak zacznę sobie z takim wolniejszym tempem. Ja tutaj powoli zacznę kupować sobie te różnego rodzaju skille, żeby jak widzicie oddziaływać na różne pokoje. Niestety, popatrzcie, mamy tutaj fioletowego koloru skill. On niestety jest bardzo drogi, ponieważ kosztuje aż siedem i pół tysiąca. Niestety w tym momencie mam tylko tysiąc czterysta funduszy, tysiąc czterysta sztuk złota, więc nie będę mógł go kupić. Ale mogę sobie kupić taki za tysiąc trzysta dwadzieścia trzy sztuki złota i umieszczę sobie go tutaj na tym drzewku. W tym momencie nie mogę niestety dodać do niego punktów, mam ich aż dwadzieścia pięć, ale problem polega na tym, że muszę sobie ten pierwszy poziom również czymś zapełnić. Zatem poczekam jeszcze chwilę i w tym momencie już mogę sobie jeszcze kolejny skill wrzucić do tego miejsca tutaj. A niestety widzę, że nie mam pieniędzy, zatem jeszcze chwileczkę poczekam. I tutaj mamy takiego bossa, który został pokonany i moi drodzy, tak, ja sobie zatrzymam rozgrywkę i zobaczcie, mamy tutaj pierwszy skill, który będzie dawał szansę trafienia krytycznego. Zatem ja wrzucę sobie go na piąty poziom. Dzięki temu odblokowałem drugi taki sam. Powiedzmy, że to nie była moja intencja, ale jest taki sam. I tutaj również mam piąty poziom.
W tym momencie będę odblokowywał sobie kolejne poziomy. Widzicie, jedynka, dwójka, trójka, czwórka, piątka. I tak coraz wyżej, coraz wyżej. Tutaj skille za naciśnięciem tego przycisku są generowane losowo. Ja, gdy wrzucę sobie tutaj dwadzieścia pięć takich niebieskich kulek do tych skilli, będę mógł sobie podnieść za sto sztuk złota o poziom wyżej. Dzięki temu będę mógł mieć generowane wyższego poziomu skille, co będzie oddziaływać o wiele lepiej na moje szkielety. Dzięki temu mój król utrzyma się dłużej przy życiu. Włączmy sobie rozgrywkę i przyspieszymy czterokrotnie, żeby jak najszybciej zdobyć sobie sztuki złota, co da mi możliwość zakupu oczywiście nowych skilli. Najważniejsze to aby zakupić sobie dwa skille, a mianowicie skill, który będzie mi dawał bardzo dużą ilość złota przy trafieniach krytycznych oraz bardzo dużą ilość złota przy ogólnie trafieniach. W tym momencie taki skill już wiem, że można sobie kupić w tej sali tronowej. Mam nadzieję, że niedługo uda mi się go kupić. Zobaczcie, moi drodzy, tutaj mam trochę podobny skill, a mianowicie zdobywanie doświadczenia przy tworzeniu obrażeń, czyli przy ataku. Tutaj mam skill, który będzie mógł mi zmniejszyć opłaty właśnie za kupowanie skilli, ale takiego nie potrzebuję. W zasadzie ważna rzecz. Moi drodzy, najlepiej na samym początku po prostu zapchać sobie to drzewko skilli czym szybciej jakimiś skillami, ponieważ będziemy tutaj mieli bardzo duży boost dla naszych postaci. Oczywiście możecie powiedzieć, że to jest trochę nieprzemyślana taktyka, ale przyznam wam szczerze, że właśnie w taki sposób najwięcej udało mi się przetrwać. Pytanie, czy w tym momencie mogę sobie kupić jeszcze jakiś skill? Włączę rozgrywkę oczywiście, żeby tutaj się natoczyła, a ja będę sobie generować kolejne skille. Miejmy nadzieję, że tutaj mi się uda. No i pięknie, mam tutaj kolejny strzał krytyczny, który będzie dawał mi w tym momencie doświadczenia więcej. Dzięki temu na każdy poziom doświadczenia zdobywam sobie pięć punktów, które mogę rozdać do skilli. I zobaczcie, moi drodzy, za każdym razem tutaj oni przebiegają poprzez te pięć pokoi aż do końca, czyli do sali tronowej. Mam tutaj zatem wytyczoną ścieżkę, praktycznie tak jak w grach Tower Defense, tylko że w tym momencie to ja się bronię. Niestety, jak widzicie, tutaj nie wybierałem sobie skilli, które po każdej fali dostaje przeciwnik. Ale to nic, ponieważ w tym momencie jest mi to niepotrzebne. Mam nadzieję, że gdy wy będziecie grać w tą produkcję, to się trochę przyjrzycie. Ja na potrzeby tego materiału po prostu to będę omijać, ponieważ tutaj byłoby za dużo myślenia, a takie taktyczne myślenie to możemy sobie sami na spokojnie, poza materiałem oczywiście, przemyśleć. Dobrze, moi drodzy, tutaj jak widzicie mam bardzo puste pokoje. Ja sobie zatem w tym momencie spożytkuję te osiem tysięcy, które mam Bardzo mi się to przyda. Mimo wszystko najważniejsza rzecz, którą później powinniśmy robić, to kupować sobie odpowiednie skille do odpowiednich pokoi. Zobaczcie, ten na przykład oddziałuje na laboratorium oraz na salę tronową. Niestety wykupiłem go w kuchni, zatem jest to trochę nierozsądne, ponieważ gdy będę ją awans- awansować na wyższy poziom, to niestety ten skill, to te trzy skille, które tu będą, oczywiście, że znikną. Kupmy sobie jeszcze kolejny. Pytanie, czy jeszcze uda się... O, pięknie. Mamy taki bardzo dobry. W tym momencie dodam sobie trochę punktów tutaj i oczywiście kolejne tutaj poziomy będą się odblokowywać. Moi drodzy, produkcja w tym momencie naprawdę bardzo mi się podoba. Taka mechanika, która jest tutaj zastosowana, oczywiście bardzo pasuje. Jak najbardziej tutaj również względy graficzne są dla mnie na plus, ponieważ wszystko to jest otoczone niesamowitą tutaj aurą e, takiej powiedzmy pikselowej grafiki w stylu retro. Naprawdę bardzo mi tutaj pasuje to, co Steven Culling stworzył. Polecałem już tą grę moim znajomym i powiem wam szczerze, że kilku z nich zakupiło tą produkcję. Myślę, że pięć euro za grę, która wciągnie nas na dobre dziesięć piętnaście godzin, jeżeli będziemy chcieli tutaj zdobyć wszystkie osiągnięcia. Tak, tak, moi drodzy, ponieważ w tej produkcji, zobaczcie, mamy bardzo dużą ilość osiągnięć. Mam nadzieję, że wymaksowanie tych osiągnięć nie zajmie mi więcej niż dwudziestu pięciu godzin, ponieważ chciałbym jeszcze pokazać wam oczywiście zupełnie inne gry. W tym momencie widzicie, mam aż dwanaście tysięcy złota. Powinienem sobie to wydać, ale mm, w zasadzie nie wiem. Tutaj powinienem chyba inwestować sobie w każdym pokoju z osobna, żeby jak najwięcej tych skilli dać, ale ja skupię się tylko na jednym, ponieważ chciałbym, żeby właśnie ten jeden mi oddziaływał jak najbardziej i dzięki temu pokażę wam jeszcze, jak mogę sobie tutaj zmienić ten poziom kupowanych skilli. W tym momencie będę miał dwadzieścia pięć punktów zainwestowanych w to drzewko, zatem mogę sobie nacisnąć ten przycisk. I widzicie, moi drodzy, to pozwoliło mi przesunąć się do szóstego poziomu tutaj. Niestety jest on pusty i jeden poziom, czyli pierwszy, mi zniknął. Niestety ten skill, który tam był na początku, nie będzie już oddziaływał na te pokoje, które się tutaj znajdują. Ja dzięki temu mogę sobie generować skille z szóstego poziomu i oczywiście je tutaj ustawiać na drzewku skilli. Pytanie, jak długo będzie w tym momencie mógł przeżyć mój król? E, powiem wam szczerze, że robiłem takie testy, w których włączyłem sobie właśnie rozgrywkę, ale nie inwestując żadnego skilla właśnie w żadne drzewko, w żadnym pokoju. I myślę, że tutaj was trochę zadziwię, ponieważ rozgrywka, czyli same tutaj moje szkielety, przez dziesięć do dwunastu fal czasem, bez żadnych skilli, same walczyły i było naprawdę całkiem znośnie, ponieważ tutaj bardzo rzadko te, przepraszam, ci rycerze dochodzili do mojego króla.
W tym momencie mam falę jedenastą. Powinno zacząć się dziać coś no, naprawdę bardzo wykręconego. Zobaczcie, mamy tutaj bardzo dużą ilość tych mrocznych rycerzy, którzy będą wędrować w stronę mojego króla. Ja celowo oczywiście sobie nie dodaję tych pieniędzy, nie wykorzystuję na skille, żebyście mogli zobaczyć, co się stanie na samym końcu rozgrywki. Miejmy nadzieję, że mój król niedługo zginie. No, niestety nie powinienem tego mówić, ale w tym momencie mogę sobie na to pozwolić, ponieważ musicie zobaczyć jak najwięcej w tym materiale. Czekamy. Królowie tutaj myślę, że mają przerąbane, ponieważ za każdym razem mimo wszystko i tak na końcu zginą. Jak widzicie, w tym momencie mam osiemnasty poziom i bardzo dużą ilość kryształów, aż sto dziesięć. Czternasta fala. Najdalej chyba udało mi się dojść do osiemnastej fali, co było naprawdę bardzo dużym wyczynem, ponieważ nie zawsze to się udaje, a przeciwnicy są naprawdę twardzi. Gdy tutaj wybiera się im odpowiednio te skille, to niestety yy, nic to nie zmienia. Mimo wszystko gra daje nam dużego kopa w dupę, jak się to mówi, moi drodzy. Zatem czekamy. Już tutaj mam nadzieję, że niedługo dojdą do sali tronowej i trochę złoją skórę mojemu królowi. On już tutaj czai się za tymi oczywiście szkieletami. Jak widzicie, mam aż trzydzieści trzy tysiące pieniędzy, sztuk złota. Jest to bardzo duża ilość i powiem wam szczerze, że jeszcze nie spotkałem się właśnie z tak dużą ilością pieniędzy zdobytą w jednej rozgrywce. Ale może to i dobrze, z czystego przypadku po prostu przy wyborze tych skilli udało mi się dojść do takiego poziomu. I tutaj już mam pierwszych rycerzy, mrocznych rycerzy, którzy zabili mojego króla. Udało mi się tutaj jakiś quest jeszcze zdobyć, moi drodzy. W tym momencie nie mogę sobie sprawdzić, co to dało. Tak, moi drodzy, wygląda rozgrywka w grze Loot Castle. Jest to produkcja, którą serdecznie wam polecam. Dzisiaj dziękuję wam bardzo za uwagę, pozdrawiam, cześć!